Dlaczego ludzie siedzą w tym samym miejscu przez lata? Jednym z powodów, dla których ludzie siedzą w tym samym miejscu przez lata, jest to, że zanim zaczną, tworzą dramaty i horrory w swojej głowie. Każdy ma swoją górę. Nie wiem, co jest teraz twoją górą. Może jakaś zmiana pracy, albo trudna decyzja do podjęcia, może nowy interes, o którym myślisz. Patrzysz na górę i widzisz na jej szczycie życie, którego pragniesz, ale stojąc na dole, zaczynając wędrówkę, każdy z nas ma wątpliwość, czy wdrapie się na ten szczyt. Każdy z nas ma myśl w stylu, czy ja tego dokonam, czy ja mam na to szansę, czy ja wejdę tam. Więc czasem nie ruszamy z miejsca, rezygnujemy zanim zaczniemy, albo tworzymy szereg różnych wymówek. Ale problem nie jest w tym, że góra jest za wysoka. Problem jest w tym, że patrzymy wyłącznie na szczyt, zamiast na drogę, która prowadzi do tego szczytu. Nawet Kilimandżaro zdobywa się właśnie wyruszając w nocy, żeby od razu nie było widać tego trudnego szczytu, żeby się nie zniechęcić i nie zawrócić. Wykorzystaj wielkie mądrości, dobre rady przewodników górskich. Pole, pole, bistari, bistari, wolno, wolno, krok za krokiem, prosto na szczyt. Nie rozpraszaj się niczym. Jak idziesz w górach, to też nie oglądasz telefonu, nie sprawdzasz maili, patrzysz pod nogi, żeby się nie potknąć i nie spaść w przepaść. Oddychasz i idziesz. I nic ponad to. Pełny fokus nie na celu właśnie, ale na drodze przede wszystkim.